Dzień dobry, witamy. Dzień dobry. Dzień dobry. Fajna duża grupa.
Ważny jest stan skupienia. Zaczynamy taką fajną praktyką. W lewo. Jedna ręka wędruje w górę, druga... Nazywam się Paweł Kotarski. Jesteśmy na Księżycowej Polanie, w lasku na Wrzosach. Dziś prowadziłem trening tai chi. Mam nadzieję, że grupa odebrała go dobrze. Mi się podoba miejsce też, w którym tutaj się spotkaliśmy, ta Księżycowa Polana. Jak jest okazja, to wolę zdecydowanie ćwiczyć tai chi, czy też ćwiczenia qigong na łonie natury, wśród drzew. To ma, ma, ma duże znaczenie. Tak naprawdę to jest dla nas naturalne środowisko. Nie? Uważam, że to jest bardzo piękne miejsce i naprawdę zachęcam osoby, szczególnie Torunia, żeby odwiedzili Park Naturalny Wrzosowisko, żeby zobaczyli, co, co może zostać utracone. I bardzo podoba mi się też pomysł walki mieszkańców o to, żeby ten teren został takim, jakim jest. Ja mam okazję, mieszkam tam przy parku Glazja i tam widzę, ile tam drzew zostało wyciętych, chociaż teraz park wygląda tak zewnętrznie ładnie, ale jednak gdzieś jest... Uważam, że w, że w, że w, że w mieście każde, zresztą nie tylko w mieście, każde drzewo jest cenne, nie? Ten, szczególnie te stare. Jest trudniej, bo stoję przodem, za chwilę się odwrócę. Próbuję wykonać to.
Cześć, mam na imię Ewa. Przyjechałam tutaj na trening do Pawła Tai Chi ze Stajenczynek, za Złotorią jeszcze, czyli spoza Torunia. Bardzo polecam spróbować, bo to jest bardzo łagodna forma ruchu. Mi się wydaje, że każdemu potrzebna. I miejsce mi się bardzo podoba. Jestem pierwsza raz w tym miejscu. Woziłam tu przez lata syna do szkoły, do Salezjanów, a w ogóle nie wiedziałam, że tutaj taki piękny jest lasek. Jest tu urokliwie, poza komarami. <laughs> Jestem zaskoczona, że no, w bardzo zamieszkałym i zabudowanym miejscu jest taka fajna zieleń i taka dzikość. Bardzo jest tu uroczo.
Przelewam ciężar ciała. Wydech.
Cześć, jestem Arsen, jestem z Torunia, z Wrzosów. Byliśmy dzisiaj na Tai Chi. Super sprawa, bardzo nam się podobało. W pięknych okolicznościach przyrody. Jeszcze raz ćwiczyłem Tai Chi. Bardzo fajnie zaprezentowana sesja z Pawłem. Myślę, że będę kontynuował, jeżeli by się jeszcze odbywało tutaj na Księżycowej Polance, to by było najlepiej. Póki jest sezon, to bardzo chętnie byśmy kontynuowali.
I wydech. Łagodnie schodzę.